Siemanko, z tej strony Robson, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SG Heroes. I dobra, lecimy od razu tutaj do skrzyneczek. Ogólnie postaram się tą złapać. Dobra, co tutaj mamy? Aha, udało mi się tylko złapać ziemniaka. Aha. No to trudno, lecimy tutaj od razu w mapę, może tutaj mi się bardziej poszczęści. Ogólnie plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby tutaj właśnie wrócić z powrotem na spawn tuż przed skończeniem się właśnie tego czasu. Dobra, mam teraz marchewkę, troszkę lepiej. Pierw ziemniak, teraz marchewka. Co będzie następne? Oto jest pytanie. I dobra, wracając, chcę wrócić tutaj właśnie na spawn 30 sekund przed tym skończeniem się czasu na zbieranie itemków, ponieważ wtedy się właśnie wszystkie skrzynki restartują i można z powrotem tutaj nieźle się obłowić w itemki. I dobra, tutaj nie ma nic. Naprawdę tu nie ma nic na tej mapie. Nie wiem, gdzie ja tutaj poszedłem. Nie wiem. No więc coś czuję, że będzie lipa w dzisiejszym odcinku, bo jak na razie żadnej skrzynki tutaj nie widzę. No zero, po prostu zero. Dobra, wbijmy sobie tutaj, bo ostatnia nadzieja, czy coś chociaż tutaj jest. Taki duży teren, a tu żadnej skrzynki. No come on. No patrzcie, tutaj tyle miejsca. Jedna skrzynka by mogła być chociażby, nie? Ech, dobra. Więc połowa czasu już minęła, a ja mam ziemniaka i marchewkę. O tak. Dobra, więc chodźmy w kierunku spawnu. Co mi zostało lepszego do roboty? Chodźmy w kierunku spawnu. Może tutaj jakaś skrzyneczka przy okazji wpadnie. Na przykład tutaj. No, tutaj też nie ma nic. Jakaś ta mapa dziwna. Nie lubię już. Nie lubię. Dobra, tutaj. No, <clears throat> kurde. Idealne miejsce na skrzynkę, a tu jej nie ma. Co to ma być? Dobra, zostało minutka jeszcze. Minutka. Czy coś tu jest? Nic. Bieda na tej mapie, naprawdę bieda. Ech, dobra. Prościutko przed siebie w stronę spawnu, bo za 30 sekund właśnie skrzynki się zrestartują. I akurat na spawnie jestem pewien, że są te skrzynki. Nie to co tutaj, bo jak na razie tutaj żadnej nie widziałem. Oprócz tamtej pierwszej, co tutaj zgarnąłem marchewkę. Dobra, a więc 10 sekund i się odnowią właśnie te skrzynki, a więc troszkę się pośpieszmy. Czy ktoś tutaj już czyha? Aha, już tutaj... <sighs> Rozumiem. Aż tylu osób się tutaj nie spodziewałem, naprawdę. Dobra, mamy seta. Dobra, aha, tu już nie ma nic, tu też. Spoko. Widzę, że nie tylko ja o tym pomyślałem, żeby tutaj przyjść.
Ale także inne, nie wiem, 5 osób. A więc spoko, mamy tylko drewniany mieczyk, jakiś lekki secik, jakieś jedzonko, no najważniejsze jedzonko. Dobrze, że chociaż przed tym pojedynkiem 1 vs 1 się odnawia jedzenie. To mnie chociaż ratuje, bo teraz nawet bym się tym nie najadł. I dobra, czekamy. Jakiego nam dał tutaj przeciwnika? Jakiegoś OP chyba. <laughs> Niestety. Dobra, napiję się przed tym pojedynkiem, bo coś czuję, że może być źle. <clears throat> Dobra. 5 sekund i lecimy. Bierzemy mój mieczyk w rękę i ciśniemy. Może się jakoś <clears throat> uda go tutaj pokonać na jakimś dużym farcie. Dobra, wyciągnął tutaj TNT. Spoko. Uderzmy go tutaj od razu. Dobra, coś tutaj niezbyt ogarnął. Czy on ma też tylko drewniany mieczyk? Naprawdę? No to chyba jednak się uda mi to zwyciężyć. Coś mi się tak wydaje. No tak, udało się. A więc mamy z niego czapkę do naszego fajnego seciku. Ale mieczyk dalej mamy tylko drewniany. Teraz trzeba coś ugrać właśnie na tym ostatecznym deathmatchu. Będzie ciężko, nie ukrywam. No ale się jakoś postaram. Dobra, 3 sekundy i zostaniemy przeteleportowani. I ogólnie widziałem, że pod ostatnim odcinkiem tam z The Wallsów pisaliście, że chcecie kolejne odcinki z Craft Gamesów na bogato, w których kupuję itemy, w których kozaczę po prostu tymi wszystkimi itemkami zakupionymi ze sklepu. A więc pomyślałem, że w następnym tygodniu nagram tak z 4 odcinki właśnie, jak kupuję wszystkie itemy na The Wallsach, a także na Skywarsach i wrzucę je wszystkie właśnie w jednym tygodniu. Takie 4 odcinki. Następny dzień byłby takim właśnie YOLO tygodniem. Myślę, że coś takiego byłoby bardzo spoko. I dobra, zabijmy może tego typa, on już nie ma tutaj za dużo HP. Dobra, a więc z tymi dwoma typami się tutaj jakoś rozprawiliśmy i na razie tutaj przeawczmy, zobaczmy, co mamy w eku. Czy oni nie mieli naprawdę żadnego innego mieczyka? Naprawdę? Miałem tutaj zapalniczkę chociaż, jakiś łuk, nic. No to lipa, mam 12 strzał i 0 łuków, ani jednego. No jak na złość po prostu. Ale chociaż set mamy dość dobry, cały chainowy, nie narzekam. Dobra, lecimy tutaj w poszukiwaniu kolejnych ofiar. Tam się biją dwie osoby chyba. W sumie już tylko jedna została. Dobra, bijemy się z nim. On ma lepszy mieczyk. Aha, udało się go tak szybko zabić, że co? Dobra, to sobie przełóżmy. On miał tutaj jakiś lepszy mieczyk chyba. Tylko czy nikt tutaj do mnie nie idzie na razie? Ej, no come on, gdzie jest jego mieczyk? O, tutaj jakiś diament leży. O, tak. Wyrzuciłem właśnie lepszy mieczyk, widziałem. Mój błąd po prostu. Ej, no ja chcę ten mieczyk. O, tutaj leży kolejny. Dobra, mamy to.
Dobra. Gdzie jest? O, mamy żelazny mieczyk, spoko. O, więc teraz już będzie rzeź po prostu. Tutaj się jakiś typek zaczął ukrywać, ale chyba się nie spodziewał tego, że go tutaj akurat widziałem. Ma też żelazny mieczyk. O nie, dobra, uda się go tutaj pokonać. Dobra, udało się go pokonać i mamy drugi diamencik. A więc jeśli bym miał tutaj gdzieś crafting, co jest możliwe? Gdzie on może... O, jest crafting, dobra, mamy crafting. Tylko czy mamy teraz patyk? Dobra, zaraz popatrzę do Q. Mamy 3 patyki, a więc spoko. Szybko craftujemy sobie diamentowy mieczyk i teraz już po prostu ten typ, który został, ta dziewczyna, która została, ma już naprawdę malutkie szanse na wygranie tutaj ze mną. Od razu tutaj dostaję szybki aimbot ode mnie po prostu. Dobra, dostałem tutaj niezłą seryjkę z łuku i teraz dostaję oklep już z diamentowego mieczyka. I zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. O tak, udało się wygrać. Hero Robson3pl i zgarnąłem tutaj swój jeden enchantowany kryształ, a więc jest. <laughs> Świetnie, świetnie po prostu. Udało się wygrać i od razu tutaj polecimy do lobby i użyjemy swojego kryształu. Zobaczymy, co dostaniemy. 32 tokeny, zawsze spoko. Dobra, więc to już będzie koniec odcinka. Nie zapomnijcie o łapce w górę oczywiście, a także komentarzu. A więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!
Let's party, say ole.